Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w weekendowym przeglądzie rynków. Co prawda w ostatnich kilku tygodniach nie dzieje się wiele na rynkach krypto, jednak myślę, że sytuacja przyszła godna omówienia. Co się wydarzyło? Może spójrzmy na wykres Bitcoina. A więc zapraszam do analizy. W zeszłym tygodniu widzimy, zamknęła nam się świeca tygodniowa outside barem, który ostrzega nas przed możliwymi spadkami. Co prawda nie jest ona dużo większa od poprzedniej białej świecy. Może troszeczkę przybliżymy od poprzedniej białej świecy, która była świecą objęcia tej szpulki. Aczkolwiek jakby nie było, ostrzega nas przed możliwością nadejścia spadków w najbliższym czasie. Tutaj widzimy również, że najmocniejsze świece, które są objęcia, zakrywają swoim korpusem i cienie, i korpus poprzedniej świecy. Tutaj jest zakryty tylko korpus, też nieznacznie tak naprawdę, praktycznie można powiedzieć, że <clears throat> widzimy, że jest to praktycznie na równo, a więc nie jest może to najsilniejsza świeca, no a jakby nie było jest, także musimy również na to zwrócić uwagę. Świeca tego tygodniowa również dalej się znajduje w range'u tej świecy, a więc nic na razie nie pokazała ani wzrostów, ani spadków. Co jest ważniejsze, dalej jesteśmy w tym samym zakresie cenowym między powiedzmy 8,5 tysiąca a 10 tysięcy, ta cena cały czas się waha góra-dół. Myślę, że na niższych ramach czasowych dużo lepiej będzie widać, co tam się dzieje. Spójrzmy na przykład na wykres dzienny. Tutaj już bardziej widzimy, że cały czas jesteśmy w obrębie naszego <clears throat> oporu dziennego i widzimy również, że ta korekta boczna zaczyna nam formować taki trójkąt. Siła tych korekt jest coraz mniejsza. Może nam się uda wyrysować jakąś linię, żeby to przybliżyć wizualnie. A więc to mniej więcej tak wygląda ten trójkąt, nam się zawęża coraz bardziej. A więc zobaczymy, co tu się dzieje. Jeżeli wybijemy górą, myślę, że włączymy tylko automatyczny. Tak naprawdę najlepszym dla nas opcją byłoby zobaczyć ładną korektę do tego trójkąta i wybicie w górę. To byłby taki najbardziej techniczny scenariusz. Czy taki się zdarzy, nie wiadomo oczywiście. Równie dobrze cena może wyjść tutaj dołem. <clears throat> I również ciekawym scenariuszem była właśnie korekta do tego oporu i odbicie dalej do naszego <clears throat> kolejnego wsparcia. A więc te dwa scenariusze całkiem możliwe. Jednak musimy zwrócić uwagę, że najczęstszym scenariuszem jest wyjście górą, z tego względu, że to są korekty boczne i najczęściej jest jednak kontynuacja trendu.
Tutaj widzimy, że ta cena naprawdę sobie podąża cały czas w górę. Teraz weszliśmy właśnie w taką korektę boczną, także to wyjście górą ma duże prawdopodobieństwo. Jednak co się wydarzy, nigdy nie wiadomo, więc zapraszam do kolejnej analizy i omówimy sytuację, która do tej pory się wydarzyła. Do zobaczenia.